Minęły 2 lata od tragicznej śmierci generała Świerczewskiego. Bohater walk o wolność Hiszpanii, jeden z organizatorów polskich sił zbrojnych w ZSRR, ukochany przez żołnierzy wychowawca odrodzonego Wojska Polskiego, dowódca drugiej armii, padł od skrytobójczych kul faszystowskich bandytów. Na cmentarzu wojskowym w Warszawie, gdzie spoczywają zwłoki bohatera z nad Ebro i Nysy, stawili się licznie jego dawni towarzysze broni, przedstawiciele wojska, rządu oraz delegacje partii politycznych i organizacji społecznych. Na grobie wyrósł wielki stos wieńców, symbolizujących uczucia narodu polskiego dla legendarnego generała Waltera, bojownika o wolność i socjalizm. Doroczna sesja budżetowa Sejmu była poświęcona uchwaleniu preliminarza budżetowego i zadań Narodowego Planu Gospodarczego na rok 1949 oraz reformie wymiaru sprawiedliwości. Duże zainteresowanie wywołała odpowiedź ministra Modzelewskiego na interpelację w sprawie umowy repatriacyjnej z Francją. Minister stwierdził, że sprawa repatriacji robotników polskich z Francji jest tylko fragmentem stosunków polsko-francuskich pogarszających się stale wskutek polityki rządu francuskiego ulegającego naciskowi imperialistów amerykańskich. Wierzymy jednak, że we Francji znajdą się czynniki pokojowe, które doprowadzą do przyjaźni i współpracy obu narodów. Sesji sejmowej przysłuchiwali się uczniowie szkół warszawskich. Była to praktyczna lekcja nauki o Polsce współczesnej i zagadnieniach międzynarodowych. W całym kraju odbywają się wiece poświęcone deklaracji rządowej w sprawie unormowania stosunków między państwem a Kościołem. Jesteśmy na zebraniu w Teatrze Polskim w Warszawie. Znakomity aktor Aleksander Zelwerowicz powiedział: Państwo zapewnia każdemu obywatelowi pełną swobodę wiary i praktyk religijnych. Nie można jednak tolerować wrogich wystąpień rozpolitykowanej części kleru. Wieś również żywo zareagowała na oświadczenie rządu. Oto Smolniki w powiecie wieluńskim. Przed rozplakatowanym tekstem licznie gromadzą się chłopi. Samorzutnie zorganizował się wiec, na którym zebrani uchwalili rezolucję solidaryzującą się z oświadczeniem rządu.
Społeczeństwo polskie w większości swej katolickie uznało słuszność stanowiska rządu i całkowicie je popiera. Codziennie rano w Urzędzie Pocztowym Udanin Okręgu Wrocławskiego listonosze wiejscy Marta Jakubowa i Michał Broszko ładują listy, paczki i gazety i udają się w drogę. Spragnieni nowin mieszkańcy okolicznych wsi znają dobrze godziny przybycia listonoszy i oczekują ich na progu swych domów. Nowy numer Gromady przynosi ciekawe wiadomości. W krótkim czasie pismo zdołało zdobyć setki tysięcy czytelników. Listonosze wiejscy spełniają ważną rolę w rozpowszechnianiu kultury na wsi. Dzięki nim gazety i książki trafiają do najdalszych zakątków kraju. Oni werbują nowych prenumeratorów pism chłopskich. Robotnicza Spółdzielnia Wydawnicza Prasa nagrodziła wyróżniających się listonoszy wiejskich Okręgu Wrocławskiego. Otrzymali oni premie pieniężne oraz piękne komplety książek. Całą zimę trwały prace przy budowie domów osiedla Mariensztackiego przy trasie WZ. Dzięki współzawodnictwu i zastosowaniu nowych metod budowy domy rosną z niespotykaną dotychczas szybkością. Wszystkie te budynki są już zamieszkałe. Panuje jednak spokój i cisza. Większość mieszkańców znajduje się przy pracy na trasie. Tu natomiast panuje wielki ruch. Już widać wyraźnie, jak trasa przebiegnie od mostu Śląsko-Dąbrowskiego, obok Pałacu pod Blachą do wlotu tunelu. Szybko rosną odbudowywane zabytkowe kamieniczki na krakowskim przedmieściu. Kolejki wąskotorowe i mechaniczne kopaczki bez przerwy usuwają ziemię z wykopów. Budowniczowie trasy osiągają dużą oszczędność pracy i czasu dzięki samochodom wywrotkom typu ZIS, które zakupiliśmy w Związku Radzieckim.
Na trasie W-Z roboty nie ustają nawet w nocy. Przy świetle reflektorów wywozi się ziemię z przejścia dla pieszych, które połączy tunel ze schodami ruchomymi. Policja amerykańska oczekuje przyjazdu niebezpiecznych gości. Na lotnisko nowojorskie przybywają przedstawiciele Związku Radzieckiego i państw demokracji ludowej na Kongres Intelektualistów Amerykańskich w obronie pokoju. Na czele delegacji radzieckiej stał znany pisarz Fadiejew. W skład delegacji polskiej weszli redaktor Kuźnicy Paweł Hoffman, prezes Związku Literatów Leon Kruczkowski oraz wybitny socjolog profesor Stanisław Ossowski. Mimo prób Departamentu Stanu storpedowania kongresu, obrady jego odbiły się szerokim echem w Stanach Zjednoczonych. Zdenerwowane tym władze amerykańskie nakazały delegatom zagranicznym opuszczenie USA natychmiast po zakończeniu kongresu. Ludowa Republika Rumuńska poświęca wiele uwagi opiece nad dziećmi. Przy fabrykach powstają żłobki, w których dzieci znajdują opiekę w czasie, gdy rodzice pracują. Oto żłobek przy wielkich zakładach włókienniczych w Bukareszcie. Starsze dzieci zajmują się naklejaniem wycinanek i ustawianiem budowli z klocków. Po pracy obiad smakuje wyśmienicie. Najmłodsze zaczynają swój dzień w żłobku kąpielą. Następnie waga i wizyta u lekarza. Po badaniu śniadanie, składające się na razie z butelki mleka. Dziesięcioletni plan rekonstrukcji Moskwy został zakończony. Zmieniło się oblicze stolicy Związku Radzieckiego. Nowe, szerokie ulice przecinają miasto. Trudno już dzisiaj odróżnić przedmieścia od centrum.
800-kilometrowym rurociągiem gazowym Saratów-Moskwa płynie gaz dla dziesiątków tysięcy mieszkań stolicy. Brzegi rzeki Moskwy zostały uregulowane i zakute w granit. Nad brzeżami przebiegają nowe, szerokie ulice. Piękne mosty stanowią jeszcze jedną ozdobę miasta. Są tak wysokie, że w okresie żeglugi przepływają pod nimi wielkie statki z Wolgi. Dalsza przebudowa Moskwy uczyni stolicę Związku Radzieckiego jeszcze piękniejszą.